Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzieliłem na dwa odcinki. Ten drugi odcinek będzie bonusem dla osób wspierających kanał i tam pokażę szczegółowe obliczenia. Natomiast teraz przyjrzymy się dokładnie rysunkowi oraz danym z polecenia. Narysujmy w zeszytach trójkąt prostokątny o wierzchołkach A B C, ale jeszcze nie zaznaczajmy wierzchołków, ponieważ musimy ustalić, które odcinki są przyprostokątnymi. No więc czytajmy dalej. Wiemy, że stosunek przyprostokątnych jest równy, uwaga, przyprostokątna A C do długości przyprostokątnej A B równa się tak jak liczby pięć do dwunastu. Czyli widzimy, że odcinek A C jest dłuższy, przepraszam, krótszy od odcinka A B. To oznacza, że w tym miejscu mamy odcinek A B, w tym miejscu mamy odcinek A C. No i zgodnie z poleceniem długość tego odcinka równa się pięć iks. Muszę tutaj wprowadzić niewiadomą, ponieważ nie znam konkretnej długości, nie znam em, długości tego odcinka w rzeczywistości, tylko jest podany stosunek, prawda? pięć do dwunastu to nie są długości odcinków. Na przykład gdybyśmy mieli em, trójkąt o przyprostokątnych długości dziesięć i dwadzieścia cztery centymetry, prawda? dziesięć centymetrów, dwadzieścia cztery centymetry. To teraz jak skrócisz jednostki i skrócisz liczby, to otrzymasz właśnie ten stosunek pięć do dwunastu. No ale przecież um, moglibyśmy mieć na przykład jeszcze inne długości boków. Tutaj załóżmy byłoby dwadzieścia, tutaj czterdzieści osiem, co po skróceniu przez cztery też daje nam stosunek pięć do dwunastu. Dlatego muszę zastosować tutaj niewiadomą, niewiadomą x. No wedle tego zapiszemy długość odcinka A B równą dwanaście iks. No i teraz wypiszmy sobie tutaj dane. Niech to będzie pierwszy punkt rozwiązania. Otóż, tak jak już powiedzieliśmy, kąt przy wierzchołku A ma miarę dziewięćdziesiąt stopni, bo jest to trójkąt prostokątny, więc zaznaczam tutaj kącik prosty. Następnie zapisuję, że długość odcinka A C do długości odcinka A B pozostaje w stosunku liczbowym równym pięć do dwunastu. Czytamy dalej. Punkt D należy do przeciwprostokątnej B C, czyli znajduje się gdzieś na tym odcinku. Wiemy, że długość odcinka C D do długości odcinka D B pozostaje w stosunku liczbowym tak jak liczby pięć do ośmiu. Czyli to oznacza, że odcinek C D jest krótszy od odcinka D B. A zatem ja wybiorę, załóżmy w tym miejscu punkcik D, zaznaczę go sobie i zapiszę pod spodem, albo może tu, nie, dobra, niech będzie pod spodem. Długość odcinka C D do długości odcinka D B to się równa pięć do ośmiu. Zwróćmy uwagę, że trójkąt A B C jest trójkątem pitagorejskim, ponieważ przyprostokątne mają długość pięć, dwanaście i wtedy, żeby otrzymać trójkąt prostokątny, z twierdzenia Pitagorasa moglibyśmy doliczyć przeciwprostokątną. Gdybyśmy to zrobili, to tutaj otrzymalibyśmy odcinek długości trzynaście x. Widzisz? pięć, dwanaście, trzynaście to jest tak zwana trójka pitagorejska. Na przykład liczby trzy, cztery, pięć to też jest trójka pitagorejska. Warto o tym poczytać w internecie. Jeśli nie chcesz czytać, to z twierdzenia Pitagorasa wyznacz długość przeciwprostokątnej. Ok. Skoro przeciwprostokątna ma długość trzynaście x, a punkt D dzieli tę długość w stosunku pięć do ośmiu, to oznacza, że odcinek C D musi mieć długość równą pięć x, a odcinek D B musi mieć długość równą osiem x. pięć x dodać osiem x to się równa trzynaście x. Tak to tutaj zadziała. Mamy jeszcze jedną informację. Wiemy, że punkt E należy do przyprostokątnej A B. To jest przyprostokątna A B. I ten punkt utworzy odcinek, który jest prostopadły do przeciwprostokątnej C B. No więc ja tutaj narysuję odcinek, który jest prostopadły do przeciwprostokątnej. O, w ten sposób. Tutaj zaznaczę kąt prosty. Tutaj zapiszę odcinek E. I żeby się nie pogubić, żeby nie było wątpliwości, to długość odcinka, którą oznaczyliśmy jako dwanaście x, dotyczy odcinka A B. Więc zapiszę troszeczkę niżej dwanaście x, natomiast tutaj zostawię miejsce żeby wyznaczyć ewentualnie tą długość, a później może jeszcze, nie wiem, tą długość będziemy musieli wyznaczyć. Zobaczymy. Zobaczymy w trakcie rozwiązania. Natomiast teraz dopiszmy jeszcze do danych, że odcinek E D jest prostopadły do odcinka C B. No dobrze. Chcemy policzyć stosunek pola czworokąta A E D C do pola trójkąta E B D. O, będziemy szukali odpowiedzi, ile jest równy taki stosunek. Zanim jednak uda nam się to wyznaczyć, będziemy musieli w jakiś sposób policzyć pole czworokąta o wierzchołkach A E D C. Jak to zrobić? Otóż należałoby wyznaczyć pole trójkąta o wierzchołkach A B C. Od tego pola odejmiemy pole trójkąta o wierzchołkach E B D i otrzymamy pole, trójkąta, pole czworokąta A E D C. Taki będzie plan działania. Żeby to osiągnąć, będziemy w tym momencie musieli wyznaczyć długość tego boku. Będzie nam w każdym razie potrzebna skala podobieństwa trójkątów, a zatem musimy w tym momencie znaleźć trójkąty podobne. Więc to będzie drugi etap rozwiązania. Szukamy podobieństwa trójkątów. Otóż chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na takie dwa trójkąty. Trójkąt o wierzchołkach E B D i trójkąt o wierzchołkach A B C. Z łatwością możemy stwierdzić, że te dwa trójkąty są do siebie podobne. Pokażmy więc wszystko naszemu nauczycielowi, jak do tego doszliśmy. Zapiszmy zatem, że trójkąt E B D jest podobny do trójkąta A B C. Dopiszmy od razu, z jakiej cechy korzystamy. Jest to cecha kąt, kąt, kąt. Ok, skoro trzy kąty mają być równe, to poszukajmy ich na rysunku. Kąt numer jeden. Najłatwiej jest popatrzeć w tym momencie na kąty proste, bo występują w obu trójkątach, ale pamiętajmy też o kolejności podobieństwa trójkątów. Najpierw musimy patrzeć na trójkąt mniejszy, a później na większy. Więc w trójkącie mniejszym kąt prosty mamy przy wierzchołku D, a zatem zapiszemy, że miara kąta B D E, widzisz, ta literka, która znajduje się w środku, to jest zawsze wierzchołek kąta, na który patrzymy, to się równa miara kąta C A B. Zwróć też uwagę, w jakim kierunku spoglądam na te trójkąty. Zawsze od lewej strony do prawej strony odczytuję, tak? Czyli mamy B, D, E. I tak samo jeśli chodzi o mm, trójkąt A B C. Chciałem mieć kąt w tym wierzchołku, czyli zaczynam od tego wierzchołka, przechodzę do tego i idę ciągle w lewo, czyli um, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. Tak, C A B. Te kąty, jak już wspomniałem, ma, mają miarę równą dziewięćdziesiąt stopni, czyli znaleźliśmy pierwszy kąt, pierwsze dwa kąty, które są sobie równe. Następnie drugi kąt jest tutaj. Oznaczę go literką alfa. Jest to kąt, który jest wspólny dla obu trójkątów, więc zapiszmy najpierw dla mniejszego trójkąta i dla większego trójkąta. Oznaczyliśmy te kąty alfa. Teraz kąt numer trzy. Otóż zwróć uwagę, że ten kąt, jak oznaczę go beta, ma taką samą miarę jak ten kąt, który oznaczam beta. Dlaczego tak jest? Wiemy z twierdzenia o sumie miar kątów w trójkącie, która zawsze wynosi sto osiemdziesiąt stopni, że w tym przypadku, gdybyśmy chcieli policzyć kąt beta, to od stu osiemdziesięciu stopni musielibyśmy odjąć kąt alfa i kąt dziewięćdziesiąt stopni. Wtedy otrzymamy kąt beta.
Podobną rzecz otrzymamy w tym różowym trójkącie, czyli chcąc wyliczyć kąt beta, od stu osiemdziesięciu stopni musielibyśmy odjąć kąt alfa i kąt dziewięćdziesiąt stopni, co daje nam kąt beta, czyli dokładnie to samo wyrażenie, co dla kąta beta w mniejszym trójkącie. Na tej podstawie stwierdzamy, że oba kąty są tej samej miary, więc zapiszmy miara kąta D E B jest równa mierze kąta B C A. No i to się równa beta. Ok, mamy spełnioną cechę kąt, kąt, kąt. To teraz będziemy musieli przejść do wyznaczenia skali podobieństwa, ponieważ no właśnie po to pokazywaliśmy, że oba trójkąty są podobne. Ale tą część rozwiązania pokażę już w odcinku bonusowym, więc zachęcam do wspierania. Myślę, że warto. Popatrzcie na progi wspierania. Są bardzo niskie, możecie wybrać dowolny próg i od razu dostajecie dostęp do wszystkich rozwiązań, które do tej pory pojawiły się na moim kanale.